Sponsorem odcinka jest SFD, największy sklep z odżywkami, suplementami oraz żywności dietetycznej w Polsce.
<laughs> Opierdol od byłej dostać, żeby nie melanżować dzisiaj. Pomyślcie, jakim jestem degeneratem, że była nawet podchodzi mu.
Czekaj, czekaj, bo jeszcze to nie leci.
A, dobra.
Czy leci? Odpaliłeś? Leci. Siemano, Mateusz Mściwujewski, powiedz to, co chciałeś powiedzieć.
No, że pomyślcie, jakim degeneratem jestem, że podszedłem i od byłej opierdol dostałem, że mam się nie melanżować. Od byłej.
Ale wcześniej ci miłe słowa powiedziała.
Tak, słuchajcie. Jebać take fana. Nie, żartuję.
Nie no.
Nie, słuchajcie, chciałem tylko powiedzieć, że to był konflikt prawdziwy do samego końca i naprawdę mocno mi jebnął, ale ja mu mocniej.
Mhm.
I kurwa i tyle. I dla tych, co pisali, że jest udawany konflikt, to się ciągnijcie. Nikt mnie tak nie wkurwił nigdy.
Nie no. A serio tak ludzie myśleli, że udawany?
Człowieku, on kurwa miał taki wzrok, jak wszedłem do oktagonu, jakby chciał mnie zajebać.
A ty go odepchnąłeś chyba jeszcze, tak?
Tak, go tak barkiem.
Nie no, nie wiem, czemu ludzie tak myśleli, że ten konflikt był udawany. To było widać, że wy się naprawdę nie lubicie. A czy po tej walce zmieniło się coś? Jakieś podejście do Takefuna, czy nie?
Znaczy, wiesz co, powiedział, że mi ręki nie poda, ale mi podał.
Mhm.
A ja stwierdziłem, że jak on wyciąga, tak, jak on wyciąga, no to ja mu to podałem.
Teraz, tak?
Ale jesteśmy tak, nawet nie złapaliśmy się za dłonie, tylko tak...
Coś mi to przypomina.
Adrian Polak.
No. Podobne.
No knockout poszedł, no trafiłem. Oczywiście, wiecie, każdego mogę tu rozjebać, więc zapraszam, kurwa, kolejka teraz do mnie.
Każdego? Wielki Bu.
A dlaczego ty, kurwa, jesteś taki wielki?
<laughs> No mówisz, że każdego tu możesz.
No ale oprócz Wielkiego Bu, zresztą Wielki Bu jest w klaucie.
No dobra, czyli wszyscy oprócz Wielkiego Bu, tak zagarniamy go.
Nie no, chłopie, 7-7, no. Pawła Jóźwiaka dziada mogę rozpierdolić, Koro, fajne będą konferencje, no i Gimpera też, Kukolda. I ze swoją cipką, Rewą.
To chyba byś najbardziej chciał, co?
Najbardziej, bo oni mi, kurwa, wiesz jakie to są mędy. Oni zaczęli pod wywiadami czytać, że kurwa, tego pasuta za mało cisnęliście i mimo, że normalnie, wyobraź sobie, kończymy wywiad, mamy normalną gadkę, to nagle oni w tych swoich, kurwa, programikach zaczęli po mnie jebać. A dlaczego? A jak wychodziłem od nich, to mówili super, dzięki za rozmowę. Fałszywe dwie pały i zapraszam do szachoboksu czy coś. 100 koła z naszych połączonych gasz, każdy trochę odda, dajemy na cel charytatywny.
Nie no, Szachobox. Ja bym zobaczył na fejmie.
I lecimy z tym.
Ale w małych rękawicach.
Oczywiście, że tak.
Ale jeszcze Gimper jak Gimper.
Szachoboks jest super pomysłem. I Gimper powiedział, dobrze, robimy to w 7-5. Okej, 7-5 nie nam rady, 7-7.
No dobra, Gimper jak Gimper, ale Rewo.
No dlatego te szachy są. Spokojnie, to dla każdego się coś znajdzie.
Mhm.
Ty teraz będziesz chciał bić w takiej niskiej kategorii wagowej?
Tak, no bo widziałeś, jaki byłem przystojny, szczupły.
Podoba ci się to?
Tak.
No.
A ty ja ci się podobam?
No, szczerze ci powiem, nie spodziewałem się, że taką formę zrobisz.
No i widzisz, no to zrobiłem i fajnie było i dlatego warto. Warto, kurde, wiecie co, dawać sobie cele trudne do zrealizowania, bo bardzo mnie to zbudowało psychicznie przed tą walką.
Ale widzisz, na przykład tak jak przed chwilą powiedziała tutaj twoja była poza kamerami, że jak tańcula, nie? Też schodził z takiej wysokiej wagi i zobacz, jak on wyglądał, a ty zszedłeś też z wysokiej wagi, no bo ważyłeś sporo i w ogóle inny człowiek, nie?
No to prawda. Okazało się, że całe życie miałem lekką nadwagę.
Mhm. I teraz w końcu jesteś w dobrej wadze.
No to jest, rozumiesz? To jest przerażające. Ty wszystkie grubasy, co siedzą i piszą o tym, że liczy się wnętrze. Nie liczy się wnętrze, bądźcie chudy, dziewczyny schudnijcie. Nie słuchajcie tego pieprzenia, że liczy się osobowość. Osobowość to tak, swoją drogą, ale nie bądźcie grubi. I Ola spojrzała. Ola, nie, ty jesteś w miarę szczupła.
Ale... Słuchaj,
Ola jest 3 pączki od bycia puszystą, ale jeszcze nie jest puszysta. No na maśle, dobra.
ty się spodziewałeś, że ten pojedynek przebiegnie, no tak, no w dosyć no, prosty sposób, nie?
Pogadaj coś do...
No pierwsza runda, wygrałeś, knockout i to taki knockout, że no Takefun nie wiedział, co się dzieje, nie?
Ja to chłopie, ja nawet nie wiem, bo ja tylko patrzyłem, jak on leci i go jeszcze tak trafiłem prawym, ale miałem, wiesz jakie miałem myśli, bo się naoglądałem UFC, żeby jeszcze wziąć na kolana i mu tak pierdolnąć takiego młota jeszcze. Ale to bym chyba wtedy bym przegrał.
Jakby był na kolanach?
Jakby nie, jakby jak on, myślałem to jak leżał, ale sędzia, ja tak podszedłem, a sędzia zrobił coś takiego, wiesz co chodzi, i sędzia mnie zatrzymał.
Jak leżał, a nie, no to tak. No, to była już chyba raz taka akcja, że Joseph chyba mógł bratan tak zostać zdyskwalifikowany, że coś tam dobił.
A, Maciasa, tak, no.
Tak, było. Słuchaj, ty masz taką jedną cechę, którą tutaj dużo zawodników nie ma, czyli ty po prostu jesteś, trzeba to sobie powiedzieć szczerze, pierdolnięty w klatce. I z tego, co słyszę, to na sparingach tak samo.
Że nie wiadomo, co zrobię.
No.
No tak, no bo ja nie umiem się zorganizować. Jedyne co, to dziękuję bardzo trenerowi Szyszce i moim narożnikowi, że po prostu krzyczeli mi te uwagi.
A w ogóle jest taka możliwość, żebyś ty w klatce, w oktagonie, żebyś ty się poddał? Sam z siebie?
Nie, no to trzeba miał, no nie wiem, no. Nie, no wiesz, jakby mi na przykład widziałem...
No dobra, załóżmy, że odlatujesz, nie? Że knockout czy coś, ale że wiesz, poddajesz się, nie wychodzisz, nie wstajesz.
Ale nie, no, tak, że mi... Nie, bo ja ci powiem, nawet lepiej na mnie ten knockdown dobrze zadziałał, bo ja się obudziłem, nie? Bo bez tego knockdownu to byłem taki nieprzytomny. Ja tak wstaję, mówię, o ty kurwo jebana.
I dopiero wtedy się odpaliłeś.
Mówię, o ty pało bita, to zobaczymy teraz, ja to samo ci zrobię.
Mhm. Słuchaj, Rewo Gimper, super walka. W Wszechoboksie to jeszcze w ogóle by to rozwaliło system, konferencje by rozwaliły system, a Arkadiusz Tańcula.
A, jedziemy z tym.
Przyznam szczerze, jeszcze jakiś czas temu, pamiętasz Fame 16 chyba, jak się tak odpaliłeś na Arkadiusza Tańculę, Nie pomyślałbym, że masz wtedy z nim szansę.
No.
Mówiłeś, że dajcie mi rok chyba. Teraz ja bym zobaczył taki pojedynek.
No to dawaj, tylko Arek trochę stypiarz jest. Ale jak chcę, to proszę bardzo. My chyba podobna waga, bo on też ledwo zrobił to 7-8. Możemy w 8-0 wyjść.
Arek sypiasz? Widziałeś, co na Twitterze robi?
Nie, nie.
Nie widziałeś? A bo ty nie masz Twittera chyba.
Mam, to podglądam.
Podglądasz, no.
Dobra, może być tańculak. Tańculak chce, to proszę bardzo.
Ja myślę...
Zostaw za deweloperkę, bo i tak pewnie budujesz dziurawe domy ludziom. Nie męcz kurwa tych ludzi biednych, dawaj się bić.
Myślisz, że możesz tutaj namieszać w fejmie? Wśród tych takich zawodników, którzy są jakoś tam stawiani tak wysoko w kategorii sportowej.
Rozumiem, żeby czołówkę polizać fejmową.
Czołówkę, no.
Dawać ich wszystkich, napierdalam. Oczywiście, że mogę. Oczywiście, jak mnie ktoś zatrzyma, to mnie zatrzyma, ale póki mnie nie zatrzyma, to wiesz. Ja ci powiem tak, ja jadę w poniedziałek na trening. I tyle.
Nie idziesz menażować.
Nie. I tyle. I zobaczymy, co się wydarzy.
A ty musisz coraz mniej chyba nowy świat odwiedzać.
Dlaczego? Ja tam na trzeźwo nagrywam. Nie da się, ja bym nie dał rady być porobiony z nimi tam.
W sumie. Trochę racja.
Dobrze, może przestaną mnie tak zaczepiać. Ale chociaż nie teraz bardziej, że Pasut, chodź się sprawdzimy.
No teraz takiego wojownika, wiesz, pokonać na nowym świecie, stary.
Czuję, żebym wygrał i w piątek wpierdol dostał na ulicy i do szpitala. Nie, nie, ja się z wami nie będę bił.
No, mogłoby tak być.
Możecie mnie wyzywać jak chcecie, ja będę odchodził. To nie ma szans.
I to jest super przesłanie na koniec wywiadu. Dziękuję ci bardzo.
Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo.
Dzięki bardzo.
Misiu, ja muszę
Koledze z maty, wiesz co.
Tak.
Sponsorem odcinka jest SFD, największy sklep z odżywkami i suplementami oraz żywności dietetycznej w Polsce.